Nowa partia polityczna w Polsce, czyli coś, co dzieje się tak naprawdę już od 15 lat. Cyklicznie powstaje nowa partia centrowa, nowa partia, która ma być pomiędzy PiS-em, pomiędzy Platformą, ma być alternatywą. Kiedyś był to Ruch Palikota, później była Nowoczesna, Kukiz15, później Polska 2050 i wydaje się, że miejsce partii Szymona Hołowni może zająć Nowa Polska, bo dokładnie tak została nazwana ta partia. Założycielem tejże partii jest pan Wadim Tyszkiewicz, senator drugiej kadencji już z rzędu, kiedyś prezydent miasta Nowa Sól, no obecnie wiceprezes partii Nowa Polska, prezesem został pan Zygmunt Frankiewicz. Ale w ogóle co to jest za partia, jaki ona ma program, co ona chce osiągnąć i dlaczego powstała? To są najważniejsze pytania. Ma to być partia centrowa, konkretnie liberalno-konserwatywna, ma skupiać się na wolnym rynku, działaniu samorządu, decentralizacji i nie ma wchodzić w spory światopoglądowe. To są główne założenia, jakie przedstawił właśnie przed chwilą wspomniany przeze mnie Wadim Tyszkiewicz na konferencji, podczas której zapowiedzieli oni, że taka frakcja właśnie powstaje i że, uwaga, ma to być alternatywa. Alternatywa dla brunatnej koalicji. Co miał na myśli Wadim Tyszkiewicz, mówiąc brunatna koalicja? Ano, chodziło o potencjalne zrzeszenie się partii Konfederacja, Prawo i Sprawiedliwość i również Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna. Stwierdził, iż jest to bardzo duże zagrożenie. Z tego też powodu zdecydował się nie odchodzić z polityki, ponieważ, tak jak mówił jeszcze jakiś czas temu, po przegranej Rafała Trzaskowskiego rozważał to, aby odsunąć się w cień, jednak pozostał ze względu na pojawiające się w jego opinii zagrożenie, którym właśnie są te trzy partie rosnące w siłę. Czego nie można odmówić im, ponieważ faktycznie w sondażach rosną. W tym momencie, przeliczając poparcie na mandaty, wychodzi na to, że będą mieli oni spokojnie większość, gdyby wybory odbyły się teraz, a mogą nawet aspirować po większość konstytucyjną. Dlatego też powstała Nowa Polska. Czym będzie się ona charakteryzować? Przede wszystkim tym, że nie będzie ona miała jednego lidera. Polacy są przyzwyczajeni do partii wodzowskich, o czym mówił pan profesor Antoni Dudek w komentarzu właśnie do utworzenia tej frakcji. Stwierdził on, iż jest to zagranie nietypowe i jego zdaniem ryzykowne, które się nie powiedzie, ponieważ no mamy taką charakterystykę jako społeczeństwo, że lubimy mieć jednego takiego lidera, jednego, tak jak właśnie mówiłem przed chwilą, wodza, który kieruje partią, idzie jak Napoleon Bonaparte i prowadzi do zwycięstwa.
My enemies are many. My equals are none.
Tu zostało powiedziane, że tego nie będzie, że zarząd jest bardzo szeroki, że wszyscy są sobie równi i że mamy po prostu działać dla Polski, działać dla obywateli. Taka podstawa, można by było powiedzieć trochę pokorna, nie narzucająca się, została także zastosowana w tworzeniu programu. Znaczy, program wiadomo, stworzono na podstawie poglądów polityków tejże nowej partii, natomiast zapowiedziano, iż będzie on udoskonalany, będzie modyfikowany ze względu na opinię wyborców, ponieważ będą prowadzone konsultacje społeczne. Czy to powinno, załóżmy, zostać, czy nie, czy może coś wprowadzić. Także trzeba się spodziewać, że jak zaraz ten program zostanie opublikowany, bo jeszcze nie jest oficjalny, to będą nadchodziły tego zmiany. Ale czy faktycznie ta partia ma szansę odnieść sukces? Został wybrany moim zdaniem dobry moment do utworzenia jej. Mamy w tej chwili 2 lata do najbliższych wyborów parlamentarnych. To jest spokojnie czas na to, aby rozwinąć nowy ruch polityczny, aby doprowadzić do sytuacji, w której można zdobyć poparcie gwarantujące dostanie się do Sejmu, a może nawet realne wpływanie na sytuację, na tworzenie rządu. Dlaczego jeszcze ten moment jest tak bardzo dobry? Otóż Szymon Hołownia znajduje się w potrzasku. Szymon Hołownia znajduje się w tej chwili w odwrocie. Jego politycy z jego partii zaczynają odchodzić z coraz większej ilości. Stwierdzili, że się poddają i że jego ruch, że Polska 2050 nie ma już przyszłości. I no, to nie jest tylko i wyłącznie zdanie właśnie tych osób, ale również zdanie ekspertów, zdanie obserwatorów naszej polityki krajowej, że ten projekt upadł, że jak marszałek Sejmu właśnie Szymon Hołownia straci swoją pozycję ze względu na oddanie funkcji Włodzimierzowi Czarzastemu, to już w ogóle odsunie się w cień, nie będzie o nim nic słychać. I dlatego też jest to szansa na to, aby ten elektorat zabrać. No bo jak wiemy, na centrum jest w tej chwili jedna wielka katastrofa. Polska 2050 w ostatnim sondażu miała 1% poparcia. To jest po prostu dramat. Czegoś takiego nie było przez niewiarygodnie długi czas, żeby Polska 2050 miała taki kryzys. Ostatnio takie zagrożenie mieliśmy przed samymi wyborami w 2023 roku. Oczywiście wtedy w ramach trzeciej drogi poparcie było wyższe, ale była szansa, że się nie dostaną PSL i Polska 2050 do Sejmu. Teraz nie ma w ogóle chyba sensu mówić o Sejmie, bo jeżeli ma się poparcie 1%, posłowie odchodzą, no to partia zmierza ku upadkowi. I dlatego myślę, że Nowa Polska powstała właśnie teraz, ponieważ jest to szansa na zebranie tego centrowego elektoratu, elektoratu, który został po Polsce 2050. Ludzi, którzy uważają, że Konfederacja jest dla nich zbyt skrajna, są znudzeni Platformą, a jednocześnie chcieliby zagłosować na kogoś, kto jest za wolnym rynkiem, kto nie pakuje się aż tak w sprawy światopoglądowe, kto po prostu jest w centrum, kto ma te poglądy centrowe, trochę centroprawicowe nawet. Pytanie teraz tylko, czy znajdą się na to wyborcy, czy znowu wyborcy się na to złapią. Dlaczego mówię złapią? Ano dlatego, że <laughs> moim zdaniem jest to po raz kolejny próba nabrania naszego społeczeństwa na partię środka, alternatywy dla duopolu PiS i PO, bo to właśnie Jeszcze 2 miesiące temu około mówił Wadim Tyszkiewicz, że jest to partia, która ma być przeciw tym brunatnym ludziom z Konfederacji, ale również ma być przeciw duopolowi PiSu i Platformy, że ma ona z nim skończyć, że ma być właśnie tym centrum, czymś pomiędzy wszystkimi, co będzie faktycznie skupiało się na rozwoju Polski, na dbaniu o interesy polskich obywateli. Natomiast ja mam tutaj pewne wątpliwości, czy aby na pewno będzie to walka z duopolem, ponieważ sam pan Wadim Tyszkiewicz, założyciel tejże partii, inicjator, ma przeszłość związaną z Platformą Obywatelską. Otóż w 2017 roku jeszcze był w Nowoczesnej, później w 2018 roku, gdy startował na burmistrza Nowej Soli, przepraszam, prezydenta Nowej Soli, wygrał te wybory z dużą przewagą, poparła go Platforma Obywatelska. I teraz no należy sobie zadać pytanie, czy on aby na pewno jest tak niezależny, czy on aby na pewno jest za tym, aby ten duopol zakończyć, tym bardziej, że jeszcze niedawno po porażce Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich stwierdził, że chce on się odsunąć z polityki, ponieważ tego właśnie polityka popierał w drugiej turze wyborów prezydenckich. Moim zdaniem są to jasne wskazania na to, że tam jednak lekkie stronnictwo jest, lekkie albo nawet i duże, że to nie do końca będzie ta walka z duopolem i najprawdopodobniej, w mojej opinii przynajmniej, skończy się tak, jak kończyło się zawsze, czyli będzie to kolejna przystawka dla PiSu albo Platformy. Tutaj akurat bardziej wskazywałbym na koalicję z Platformą Obywatelską, ze względu na to, że no, tak jak przed chwilą mówiłem, Partia Nowa Polska wyrzeka się PiSu, wyrzeka się Konfederacji, wyrzeka się partii Grzegorza Brauna. No i tak jak wskazywałem, pan Tyszkiewicz, pan senator Tyszkiewicz ma jasne powiązania z Koalicją Obywatelską. Więc należałoby się spodziewać, że jeżeli dostaną się oni do Sejmu w najbliższych wyborach i będą mieli szansę wejść w rząd z Platformą Obywatelską, to najprawdopodobniej właśnie to zrobią. I tutaj moim zdaniem właśnie jest problem. Otóż jeżeli tworzymy partię, która ma być alternatywą, która ma być inna niż wszyscy, która ma działać, która ma zmieniać Polskę, która ma zwalczyć duopol PiSu i Platformy, to jej założyciel nie powinien mieć takich silnych powiązań z jedną z partii tego duopolu. Założyciel partii nie powinien tak jasno opowiadać się po jednej stronie konfliktu politycznego. Tym bardziej, że na tej konferencji, na której ogłaszano powstanie tej frakcji, mówiono, iż trzeba skończyć z podziałami, że trzeba skończyć z walką, wojną polsko-polską, z dzieleniem ludzi na lepszych i gorszych. Natomiast na tej samej konferencji dosłownie powiedziano, że trzeba walczyć z brunatną koalicją PiSu, Konfederacji i partii Grzegorza Brauna. Ja teraz nie zamierzam mówić, czy te partie są faktycznie brunatne, czy nie, czy one są faktycznie zagrożeniem dla Polski, czy nie. Chodzi tylko o to, że jeżeli ktoś próbuje przedstawić nam rzeczywistość, że on będzie walczył z duopolem, że on będzie alternatywą, że chce skończyć z podziałami i dzieleniem ludzi na lepszych i gorszych, to nie powinien wchodzić do polityki i tworzyć partii z motywacją taką, aby zwalczać konkretną grupę polityczną. Grupę polityczną, którą przecież popiera połowa Polski. Jak sobie podsumujemy wyniki sondażowe PiSu, Konfederacji i partii Grzegorza Brauna, to to jest mniej więcej 50% zadeklarowanych wyborców. No i teraz partia została założona po to, aby tę partię zwalczać. No i teraz w jaki sposób ma to niby podziałać na wojnę polsko-polską? W jaki sposób ma naprawić sytuację? W jaki sposób ma być koniec z podziałami? No ja tego nie widzę. Natomiast to nie chodzi o to, żebym ja to widział, chodzi o to, aby wyborcy to widzieli. Czy wyborcom się taki pomysł spodoba? Moim zdaniem może się spodobać, ponieważ niestety, ale polskie społeczeństwo cały czas cyklicznie łapie się na tą samą pułapkę, czyli nowa partia centrum, nowa partia, która zmieni Polskę na lepsze, w której ludzie przychodzą, będą działali i nie będą popadali w korupcję, w lobbying, nie będą lecieli na stołki. To się zawsze sprawdza, ponieważ ludzie faktycznie są już zmęczeni tym, co się dzieje w obecnej polityce, natomiast nie rozumieją, że tego typu frakcje typu Polska 2050, Kukiz15, Ruch Palikota czy Nowoczesna, to są organizacje złożone z ludzi, którzy byli wcześniej w Platformie i w PiSie. To są te same twory polityczne, które kontynuować będą to brzemię tych dwóch partii, brzemię Jarosława Kaczyńskiego i Donalda Tuska. I mi naprawdę jest trudno sobie wyobrazić, że tu będzie inaczej. Oczywiście chciałbym tego, chciałbym, żeby partia Nowa Polska przyszła z nową jakością. Powiedziała teraz, że będziemy działać i faktycznie zaczęła działać. Przyszła, wyciągnęła konkretne rozwiązania na stół i stwierdziła, tak ma być, za tym jesteśmy, jeśli chcecie nas do rządu, to musicie to spełnić. Byłoby super, ale czy tak będzie? No moim zdaniem po prostu nie ma na to szans, bo nie było tak nigdy, co pokazuje historia.
Oh shit. Here we go again.
No dobra, no może trochę przesadziłem. Zawsze jakaś szansa jest i należy wierzyć, że tym razem będzie inaczej, że tym razem to będzie ugrupowanie, które faktycznie coś w Polsce zmieni. Ale mówię, no szansa jest na to niewielka, co pokazuje historia, ale to nie jest teraz istotne. Jeżeli chcą w ogóle coś zmienić, to muszą przekroczyć próg wyborczy 5%, zakładając, że wystartują sami bez koalicji. I czy to jest możliwe? Moim zdaniem tak, ale będzie to ciężkie. Mają oni swoje trzy atuty. Dwa z nich mogą być zagrożeniem, natomiast To się okaże. Pierwszy z nich to jest to już, o czym mówiłem, czyli nie ma jednego lidera, liderów będzie wielu. Koniec z partią wodzowską, to się może spodobać, nie musi, zobaczymy. Opinie są podzielone, na przykład profesor Antoni Dudek uważa, że taka taktyka się nie sprawdzi, że mimo wszystko polskie społeczeństwo jest przyzwyczajone do tego wodza, do tego Napoleona Bonaparte, który prowadzi swoją partię do zwycięstwa, ale no nie wiadomo, no taka sytuacja raczej nigdy się nie zdarzała, że przychodzi frakcja i mówi, nie ma jednego gościa, który będzie wszystkim mówił, co mają robić, jest nas kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu i to my wszyscy jesteśmy tak samo ważni. Może to podziała. Druga rzecz, która może podziałać, tu akurat są na to zdecydowanie większe szanse, to to, że program polityczny wprawdzie stworzyli, niedługo go opublikują, ale że chcą go robić z wyborcami, że chcą słuchać ich próśb, ich propozycji, wpisywać je w ten program i stworzyć go właśnie z nimi, stworzyć go ze społeczeństwem polskim dla społeczeństwa polskiego. To wszystko brzmi w praktyce fajnie. No, pytanie tylko, jak oni to faktycznie zrealizują, czy zrealizują i jeśli już będą chcieli to realizować, to jakie będą tego efekty? Czy oni faktycznie te postulaty będą sobie tylko zapisywać, czy będą je faktycznie wpisywać, a później czy będą chcieli je realizować? Zobaczymy. Wszystko tutaj przyszłość pokaże, ale przyszłość pokaże również jedną rzecz, czy zaangażuje się w to wszystko Donald Tusk, bo to jest moim zdaniem trzecia rzecz, która ta partia może bardzo mocno zyskać, która tą partię może bardzo mocno do przodu wybić. Otóż Donald Tusk chyba zaczyna sobie powoli uświadamiać, w jak bardzo złej sytuacji politycznej jest. Trzecia droga się rozpadła. Polska 2050 około 1% poparcia, PSL około 2-3% w polotach. To jest naprawdę bardzo mało, nie przekraczają progu wyborczego, nawet nie są blisko i nie ma perspektywy, że to się zaraz zmieni, bo tym partiom poparcie spada zamiast rosnąć. Nowa Lewica ledwo nad progiem, około 6%, nie wiadomo jak to dalej będzie wyglądało. Adrian Zandberg jest pod progiem, zabiera poparcie Nowej Lewicy i jednocześnie średnio chce współpracować z Donaldem Tuskiem. I co? No okazuje się, że zaraz może być tak, że w Sejmie będzie tylko i wyłącznie Platforma, a oprócz tego PiS, Konfederacja i Konfederacja Korony Polskiej. No a wtedy Donald Tusk definitywnie władzę będzie musiał stracić. Dlatego też będzie on musiał sobie zaraz przyszykować, w mojej opinii, nowego koalicjanta, bo sam poparcia na poziomie 40 paru procent nie zbierze. On musi mieć kogoś, swoją przybudówkę, która zapewni mu dodatkowe mandaty. I tą partią może być Nowa Polska. Z kilku powodów. Po pierwsze, technicznie bliskość poglądów, no bo obie te partie mówią o liberalizmie gospodarczym, no Platforma trochę mniej o konserwatyzmie, ale powiedzmy, że w pewnych kwestiach również. Obie te partie deklarują, że no, chcą Polskę zmieniać, że chcą być dla ludzi i tak dalej.
Więc tu jest pole do współpracy, jeśli chodzi o program, ale również jest pole do współpracy, jeśli chodzi o kontakty. Przecież tak jak mówiłem, Wadim Tyszkiewicz ma kontakty z Platformą, ma kontakty z Nowoczesną. Koalicja Obywatelska wsparła go w wyborach prezydenckich miasta Nowa Sól w 2018 roku i być może teraz również będzie go chciała wesprzeć, ale nie w roli kandydata na prezydenta miasta, a w roli wiceprezesa partii. Będzie być może chciała zacząć partię Nowa Polska promować, a ma ku temu możliwości, chociażby wspólne działanie, zapraszanie do mediów, no bo jak wiadomo, rząd obecnie kontroluje media publiczne, między innymi TVP, i to jest również przestrzeń do tego, aby tą partię popularyzować, aby tą partię rozpowszechniać między ludźmi. Nie wiadomo, jak to się skończy. Jeśli faktycznie Donald Tusk by się w to zaangażował, myślę, że są duże szanse na przekroczenie progu 5%. Jeśli nie, jest również duża szansa, że ta partia się do Sejmu po prostu nie dostanie. To wszystko pokaże przyszłość. Zatem podsumowując, nie wiemy, co się dokładnie wydarzy, nie wiemy, czy ta partia będzie realizować to, co mówi, czy będzie ideowa, czy jednak pójdzie w ślady swoich poprzedników, czy sprzymierzy się z Donaldem Tuskiem, czy jednak będzie próbowała działać sama, czy przekroczy próg 5%. To jest najważniejsze pytanie. Przyszłość te odpowiedzi nam da. Ja niestety nie jestem w stanie, nie mam magicznej kuli, nie jestem w stanie tego przepowiedzieć. Natomiast jeśli Państwo są w stanie, to tam można w sekcji komentarzy to zrobić. Jeśli mają Państwo jakieś opinie, przypuszczenia, rady dla nas, to właśnie tam. Zachęcam oczywiście jeszcze do polubienia tego filmu, zasubskrybowania tego kanału dzwoneczkiem i odwiedzenia naszych innych mediów społecznościowych. Jesteśmy na Instagramie, TikToku, tam również wrzucamy treści, zachęcamy do obserwacji i oglądania naszych treści. A teraz to by było już na tyle. Ja Państwu bardzo dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności od pory, kiedy to Państwo oglądają. Do widzenia.